Dobra, właśnie skończyłem nagrywać pierwszy i czas nagrywać drugi. Bo w sumie nagrywam dalej, póki mi wszystko działa, bo nie wiem, co będzie na przykład za 10 minut, a nie chcę stracić moodu, który ma obecnie, więc lecimy dalej. Teraz już nie muszę być full nahypowany i mogę się troszkę bardziej nad tym rozwodzić, więc powiem, co o tej grze myślę. Póki co, wydaje mi się, że to, co jest tutaj, to jest nic. Że tu nie ma absolutnie nic, chyba że, no dobra, to się odblokowuje po przejściu minigierki, więc pewnie Fazcade ma teraz Fazer Blast Western, czyli to jest dwójka. Czyli musiałbym wszystkie te minigierki przejść, żeby odblokować rzeczy, ale tu się coś będzie glitchować na 100%. Wcześniej był glitch trap, to teraz będzie coś musiało na nas wpływać, bo to nie ma opcji, że tu się nic nie dzieje. Aha! Rozumiem. Czyli ja teraz faktycznie mam te rzeczy u siebie jako wygrane nagrody. Okej, to jest ciekawe. Jeszcze nic nie miałem fabularnego, o dziwo, a jesteśmy już w takim momencie gry, że w Help Wanted 1 pewnie już bym jakąś kasetę mógł znaleźć. Plus Help Wanted 1 nie przeszedłem, ale oglądałem ją całą, znam ją całą. Także jest Staffbot, dobra. Zobaczmy, jak to będzie wyglądać. Complete the orders on time. Don't forget to the sauce. Tap the back of the sauce gun to change sauces. Don't forget to cook the food. Make sure to enter the correct microwave code and hit the bell when you're done. Okay. Czyli musimy przygotowywać jedzenie, nie zapominać o sosie i odgrzewać je z mikrofali. Ja pierdzielę, co ty gadasz? Oni <laughs>
Welcome to your new career in food service. It is a task so simple a human can do it.
Okej.
Pay attention. I am only going to say this once. Step 1. You will receive an order which tells you what food to prepare.
Okej.
Step 2. Make that food.
Dobra, no proste, wydaje się.
Step 3. Place the food on the serving tray. Do not forget the sides and drinks.
Dobrze, dobrze.
Step 4. Ring the bell when the food is ready to be delivered to a hungry guest.
W sensie tak.
Receive a new order and the cycle repeats for the rest of your life, or until you get old and are replaced by someone younger.
Dobra. <laughs>
Get the orders right or you will be severely reprimanded.
Dobrze.
You have been adequately trained. Now prepare for the dinner rush.
Czyli będzie dużo ludzi, okej. Ja chciałem powiedzieć, że tam jest, wiecie, tam jest cała Mega Pizzaplex. VR. Co? Co? Gdzie są miski? Rice, no to jaki kurwa rice? Który to jest ryż? A to tak nie zapierdziela, ale... Ryż? A, to jest pokazane, ja jestem głupi. Okej.
Jak to się kuźwa? <laughs> Okej. No debil. Okej, co ty jeszcze chcesz? Glam wraps. No to to. A, muszę to przygotować w mikrofali. Na ile? 2, 4, 2.
It is not rocket science.
Ale no wiem, że to nie jest rocket science, ale to przygotowuję. Masz.
Take portable, why don't you?
Okej, rice, Rocky, Rocky, nachos, okej. To teraz mi już szybciej pójdzie. Nie pójdzie mi szybciej, bo mi wszystko spada. Proszę bardzo. I Rocky, Rocky, nachos. 3, 4, 2. Ale szybka mikrofala, powiedziałbym, no. I tyle. Kozak, ej, to jest proste. Jestem pewien, że to akurat uda mi się przejść za pierwszym razem. Noon Rush incoming. Co? O kuźwa, typie. O kurna. Sosik, sosiwo, hot chili sauce. Który to? To chyba ten? To nie ten. Ale co to jest hot sauce? A, tu się przełącza.
Where is food?
No tu jest food, tylko widzisz, że go przygotowuję, tak? Sour lime. Ale to są tekstury. To po to się ustawia tutaj graficzne. A, musi stać. Ma to sens. Nie wiem, ja bym trzymał. Kuźwa, co? To się musi całe nalać. O nie. Słomka? Jakaś? Coś? Poradzi se.
You are slow.
Aha! Ty kurwo. You are slow? Aha, bo to polałem tym złym sosem.
You are slow.
Fajnie. Hamuwo ty, cholerna. I moje picie, które ci nalałem z moim sercem postaraniem, ty kurwo, wylałeś. I teraz zaakceptował. Ciusem, że to wylał. Ale no.
It is not. Where is food?
W dupie jest twoje food. Lemoniada, chica skinny taco, okej. Przyznam, że zjadłem sobie takiego tacosa, ale no. Guacamole, gdzie ty to masz? Proszę bardzo, masz guaka i masz smaka na sraka, proszę bardzo. Smacznego. O dziwo, nie przeszkadzałem mu te takie tutaj przeciwności losu.
Where is food? You are not done.
Kuźwa, z czym? Nacho cheese. Nacho cheese. Do picia sour lime.
Dawaj, kuźwa. Dostałem kuchennego jumpscare'a, Drift. Pomocy, ty byś sobie poradził. Mogę cię chwycić teraz? Kuźwa, chłopiec u mnie za ścianą. Ta gra wymaga jakichś popierdzielonych absolutnie dystansów do przebycia. Aha, jednak nie, zawiodłem się. Okej, dobra, zmieńmy gierkę. Ja będę jakby teraz żonglował tymi gierkami, żeby zobaczyć wszystko, co jest i dopiero jak będę wiedział, co jest, będę mógł sobie wybierać praktycznie od najłatwiejszych i je przechodzić. Tu się coś będzie zmieniać, tu jest bardzo dużo interaktywnych elementów. Mogę nawet skoczyć sobie tam i coś wydropić. Oj, to nie ma tekstury? Dobrze, że mogę się obracać teraz. A! Wodzi oczami, czemu nie? Dobra, go, go, go. Staff only. Cold storage. O kurwa. Birthday time. Glam Freddy requires assistance delivering a very special ice cream cake. Lecimy. To będzie creepy shit na pewno. Znajdź i odzyskaj... Co? Znajdź i odzyskaj ciasto urodzinowe Jimmy'ego z brzucha Freddiego. Tak, ja zrobię spolszczenie do tej gry. Takie do poprzednich FNAFów ja robię spolszczenie do tego, jak to przejdę. Instantly. A nawet jak tego nie przejdę, to robię to spolszczenie. Przynajmniej będę wiedział, co się dzieje. Użyj ogrzewającego... Okej, czyli mamy rozmrozić Freddiego, ale nie przegrzać go oraz użyć maszyny diagnostycznej, żeby dokończyć naprawę. Okej. Dobrze, spróbujmy. Spróbujmy, nie jestem
Hello? Is someone there?
O kurna.
My ocular fluids have crystallized. I am unable to process your appearance.
O chuj.
Although we have just met, <laughs> I know I am in good hands. After all, you are a Fazbear technician, are you not?
No.
Please retrieve little Jimmy's birthday cake and place it on the birthday cart.
Powiedzmy. Okej.
However, I must warn you, due to extreme temperature fluctuations, I am not quite myself at the moment.
Jak zwykle, Fredzio.
Do be careful.
Oczywiście, będę ostrożny. Czyli rozmrażamy go. Ale ręce chyba powinny być zamrożone, czy nie? To mi pokazuje, co mam robić? Co mam z tym zrobić? Nie rozumiem. <laughs> What? A, bo ja mu będę mógł użyć nosa ogółem. Dobra, nie wiem, rozmrożę mu ręce. Może to będzie w czymś pomocne. A, powinienem go rozmrozić. Fajnie, że teraz nie musimy tych podnosić rzeczy z podłogi, tylko one same się podnoszą. Jak mogę to? Przestań. Mogę to? A, muszę to chwycić. Chyba mi wydupi.
Is it just me, or is The room getting hotter.
Oczywiście, że tak. No i masz cieplej, ale co poza tym? Ogrzałem go, a to mi coś pokazuje. Aha. Nie. <laughs> Nie. Co? Ale... Aha, dobra, już widzę. Okej. Tym go otwieramy. Przynajmniej gra nie traktuje nas jak idiotów. Nie mówi nam dosłownie, co mamy robić. Będziemy mu chyba do ryja zaglądać. Powoli już mu się ręka rusza. O! Za ciepło. Okej. Rozumiando. Jak go przegrzejemy, to to widać. To trzeba wyjąć. Trzeba mu dać nową. Na pewno. To można w ogóle wywalić i... O, ale poleciało fajnie. A to trzeba było mu włożyć. O! Okej. I coś teraz czekamy. Oj. What?
Oh, my sensors tell me that is very cold.
Mogę tak pomiędzy? Chyba nie, dobra. Jest git. Raczej się nie przegrzewa. Jest git. Jak mój komputer teraz. O dziwo działa. Mam mu wyjąć oczy? O kuźwa. A, mam mu najpierw wyjąć oczy, a potem... O kurwa, czerwone. Serio? Okej. Ej, cześć. Nacisnąłem i nic się nie stało. <laughs> Nie! O nie, zgubiłem to, a może nie będę musiał go składać. Chyba to... Nie wiem. Mam wyciągnąć tort, ale... Co? A, what? Sprężyny są gorące. No ochładzam! Ochładzam, chłopa, ochładzam. A, tą sprężynę też. Wszystkie trzy trzeba ochłodzić lub kuźwa zamrozić. Dobra. Okej. I teraz możemy wyciągnąć ciasto.
It is a delicious ice cream cake. Or so I've been told. I cannot taste. Oh no, I am receiving a cake removal alert.
Co?
Please find something of suitable size to replace it with.
Git?
Good job! You are my superstar.
<laughs> Okej. Wystarczyło na chwilę. I to tyle, nie musiałem go składać, czy jest git. Przeszliśmy kolejną minigierkę, zajebiście. Dobra, co tym razem wydropimy? Co to jest?
Glamrock Freddy, no czyli w sumie to, co robimy w minigierkach, ma znaczenie na to, co dostaniemy w prezencie. Logiczne. Celebrate. Tu chyba nic nie ma. Nie, nie lubię się odwracać w ciemność w tej grze. Dobra, to było Staff Only i odblokowaliśmy sobie dzięki temu First Aid Pig Patch. Wiecie co? To Staff Only mi się najbardziej podoba, bo wydaje mi się, że może zawierać właśnie elementy takie, że tak powiem, fabularne. I to, że Freddy był zamrożony, może oznaczać, że w ruinie właśnie został zamrożony. A co jeżeli tam był Gregory i go po prostu zamrozili? Ciula. Freddy nie pamięta. Imagine, to już jest miejsce na jakieś teorie. <laughs> Robimy to. Operacja na Helpim. Dobra, ale tu jest rzeczy w ogóle, co jest? Używaj skanera, żeby patrzeć, co jest nie tak z Helpim. Patrz na monitor diagnostyczny, żeby zobaczyć, co jest nie tak z Helpim. Patrz na telewizor, żeby zobaczyć, jak go naprawić. Nie rób za wiele hałasu. Helpi, jeżeli Helpi będzie głośno, ucisz go z maską <laughs> gazową. Jeżeli telewizor się psuje, użyj pilota. Psuje czy nie współpracuje? Ciężko mi to przetłumaczyć w tym przypadku.
Welcome to First Aid.
Siema.
This training session simulates actual emergency situations you will encounter on a day-to-day basis.
<laughs> O nie.
The state-of-the-art Fazbear First Aid Station comes equipped with the finest life-saving tools.
Gdzie my jesteśmy?
Your goal is simple. Save the patient, avoid lawsuits, and give the patient a candy.
<laughs> Avoid lawsuits.
Fazbear Entertainment believes in the sink or swim training method.
Okej.
Medical attention begins in 3, 2, 1.
Begins in 3, 2, 1 i powinno zgasnąć światło.
The patient is suffering from beaten by bullies.
Okej.
Avoid undue patient stress.
Co?
According to comment cards, patient outbursts bother Pizza Place guests.
Dobra. <laughs> Skaner. Lecimy. To jest skaner. A, ręce mam mu przeskanować. A, to już wiadomo, po prostu wystarczy najechać. Na jedną i drugą rękę. Dobra. Mam mu wytrzeć krew. Jezus Maria. A skąd mam to wziąć? A, steczki chyba, nie? Tak, to jest to, co mam mu zrobić. Ale fajne, ale nie fajne. Wait. Absolutny reset środowiska. O, super. Tak mogę pracować.
The operation was a success.
I to tyle?
Yay!
Jej, chcesz cuksa?
Now, give the patient a candy. This candy is legally binding. Next scenario.
<laughs> O nie.
The patient is suffering from beaten by bullies.
O nie. O nie!
Great news! Due to today's successful salvage, the entertainment value of the pizza place has increased.
O chuj. Co? A gdzie mam bandaż? Gdzie ja? Co? Ale... Kuźwa.
A, okej, ej, dobra. I dostałem odpowiedź na moje pytanie. A ja tak dla beki to zrobiłem, chciałem zakręcić go sobie. Tak o, a się okazuje, że to jest potrzebne. Okej, to jest dobre. A co mam mu na nocy zrobić o chuj? Jak mam mu kuźwa przywalić młotem? Dobra, ale tu się... Ja pierdolę, co? Kuźwa, to tylko granica. Przestańcie, ja nie jestem gotowy. Kuźwa. O mój <laughs> Boże, jaki młot. Ciszej. Ryj. Morda. Zamknij ryja. Ryj. Kuźwa, tu coś idzie. Maska gazowa. Brachu. Kuźwa, pojebana jest ta gra, co jest? Ja pierdolę. Autentiko. Młotek tu utknął. No zamknij mordę. Co ja mam mu przywalić? Nie, za straszne to jest, ja to przyciszam. Kuźwa. To, że tam są jakieś ciemne wenty, mnie absolutnie schizuje. Ja nie potrafię, guys. Jestem tak spocony, że przy żadnej grze nie byłem tak spocony. Może to nie ten młotek, ja serio jestem głupi. <laughs> Ja pierdolę. Nie, to już, już, sorry, sorry. Sorry. Przypadek, spokojnie. Ja pierdzielę, co jest? Chyba, że tak... O. Już?
The operation was a success.
Okej. Musiałem naprawdę <laughs> ponapierdalać.
Yay! Now, give the patient a candy.
O chuj.
This candy is legally binding.
Proszę bardzo.
Next scenario.
O ja pierdolę, to się bardziej otwiera.
The patient is suffering from a slide-related injury. To calm a patient, apply the relaxation mask until the outburst is under control. Be advised, prolonged cries may also attract the attention of free-roaming characters.
Okej. Jaki kurwa free roaming character? Ryj! Kurwa. Tu coś szło. Wiecie co, jakbym dostał pierwszego jumpscare'a, to już bym się bał mniej. Absolutnie. Kurwa <laughs> mać, jestem absolutnie przerażony. I nawet właśnie nie wiem czego, dlatego się boję, bo nie wiem czego się boję. Tam nic nie ma, tak se tłumacz. Wrzuciłem tam młotek i chyba go już nie dostanę. Połowa rzeczy się sama zrespi, a młotek chyba jest tu, okej. No to co?
A, okej. Spierdalaj. <laughs> Dobra, to już wiem, czego się muszę bać. Pana świni. I to będzie ich gang! Oni tu są! Co ty dajesz? Dobra, ej, już się nie boję. Już wiem, co to idzie? Myślałem, że jakieś, wiecie, marionetki, endo... Gdzie tam? Już się nie boję. Ale guys, to jest giera absolutna. Już, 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 ryj, morda, morda. Zamknij. Miałem bekę, jakbym mógł strzelić w tym młotkiem w mordę, ale no wiecie. Czyli to samo do mnie nie idzie, mam tu dużo czasu na szczęście w tej gierce. O mój Boże, jakiemu on to będzie przechodził. Kuźwa, on będzie darł ryja ostro, naprawdę. To go nie bolało, o dziwo, a IRL zakładanie bandaża raczej do przyjemnych rzeczy nie należy. Co? To jest czemu długopis? Okej, bo... Jutsu! Lepiej załóż maskę, bo to chyba będzie bolało. I to tak fest. Jo pierdzielę.
The operation was a success.
Serio?
Yay!
Ale ez.
Now, give the patient a candy.
Masz lizaczka.
This candy is legally binding. Patient stabilized. Yay!
Jej! Jej. Okej, to było wszystko, ale kuźwa, jeszcze mi się tak ręce nie spociły jak przy tej konkretnej minigierce. To było dobre, muszę powiedzieć. O kuźwa. <laughs> I to jest mocne. W tamtym odcinku nic nie zrobiłem w porównaniu do tego. Naprawdę. Pik patch, mamy. Ok. Ja pierniczę, jak się spociłem. Nie, to było dla mnie za dużo emocji. Sorry, sorry, że te odcinki takie krótkie będą teraz, ale naprawdę jest grubo. Dobra, jeden po drugim nagrałem dwa odcinki na premierę gry. Jeszcze tak nie miałem z żadnym FNAF-em. Nawet Ruina nagrałem 2 dni po, bo mi się komputer pierdzielił. A to jest pierwsza gra, którą nagrałem chyba na premierę w ogóle na tym kanale, oprócz The Endurance. Więc dzięki, że byliście i widzimy się w następnym, w którym zajmiemy się kolejną rzeczą z kategorii Staff Only, bo to jest chyba coś, co chcę najpierw wykończyć. Straszne, ale moja ocena tego na Steamie to jest strasznie fajny VR Experience. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia w następnym. Jo! Ale przejście zrobię! O,